Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, drodzy czciciele Matki Najświętszej, już od samego rana Kościół w hymnie starożytnym modli się, wysławiając Matkę Najświętszą. Czyni to przepięknymi słowami wspomnianego hymnu. Twój dom, Maryjo, na górze się wznosi, aby napełniać cały kraj światłością i być dla niego przez losu koleje wciąż jaśniejącym znakiem Bożej łaski. Nad naszą ziemią, zbyt często pokrytą chmurą cierpienia, wojen i niemocy, Twój dom, Królowo, jak okręt zwycięski, płynie z odsieczą wzywającym Ciebie. Do Twojego domu z modlitwą i pieśnią idą pielgrzymi, niosąc swoje serca, by je położyć przed Twym wizerunkiem, Ty zaś w nich zapal wiarę i wytrwałość. Niech Twoje oczy uważne i słodkie spojrzą z miłością na strudzonych ludzi i wskaż na tego, którego piastujesz, aby przez Matkę wychwalali Syna.
Można by powiedzieć esencja dzisiejszej uroczystości. Przepiękne, głębokie słowa, które mówią nam o tym, jaką rolę pełni to święte miejsce w naszej ojczyźnie, Jasna Góra, a na niej od 600 lat wsławiony cudami wizerunek Matki Bożej. Mówimy obraz Matki Bożej Częstochowskiej, ale lepiej byłoby powiedzieć ikona, a więc żywe uobecnienie Matki. Każdy, kto pielgrzymował na Jasną Górę, kto przybył do cudownej kaplicy i spojrzał w oczy Maryi, wie, że to nie jest tylko obraz. To jest ikona. Tam widzi się i przeżywa głęboką więź z Matką Najświętszą. Przychodzimy do niej w różnych chwilach naszego życia, i tego osobistego, ale i narodowego, i światowego. Wtedy, gdy przeżywamy euforię i wtedy, gdy przychodzą czarne chmury, gdy coś trudnego dzieje się wokół nas. Przychodzimy do Maryi, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, i jesteśmy też w różnym stanie duchowym. Być może w naszym życiu trwa jeszcze życiowe wesele i nic nie zapowiada żadnej trudnej sytuacji, żadnych trudności. Może nieraz taka euforia też i w życiu religijnym, duchowym uśpić człowieka, zabrać mu pewną czujność. Dlatego przychodzimy zawsze do Matki. A być może jesteśmy też w takiej sytuacji, gdy coś nam się w życiu już wyczerpuje. I nie chodzi tylko o wyczerpanie zawodowe, wypalenie, ale może jakaś ważna więź ze współmałżonkiem, z dziećmi, z wnukami wyczerpuje się. Myślimy o tym też jako nasz naród. Może wyczerpuje się wiara w naszym narodzie. Może tak łatwo obojętnie przechodzić obok zasad moralnych w życiu publicznym, politycznym, gdzie mówimy, że można żyć niemoralnie, a i tak wszystko będzie dobrze. Ulegamy różnym mirażom, złudom. A może doświadczamy już tej sytuacji, gdy dobrze widzimy, że coś się wyczerpało i sami o własnych siłach nie jesteśmy w stanie tego naprawić w swoim życiu osobistym.
I Maryja do nas wszystkich mówi: uczyńcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. To szczególne doświadczenie konfesjonału, dlatego w to święto maryjne tak wiele osób przystępuje do spowiedzi świętej. Dlatego konfesjonały na Jasnej Górze są dzisiaj oblegane przez pielgrzymów, tych, którzy tak licznie przybyli, jak relacjonuje wiele osób, jeszcze nigdy na Jasnej Górze nie widziano tyle osób, ile w tym roku przybyło. Już dzisiaj po 5:00 dostawałem SMS-y, zdjęcia od osób, które poszły, by modlić się wtedy, gdy ten cudowny obraz Matki Bożej jest tam odsłaniany, gdy jest sprawowana pierwsza msza święta. Tłumy ludzi. Bogu dziękować, że Jasna Góra tętni życiem. Jak mówił święty Jan Paweł II, to jest serce, duchowe serce naszej ojczyzny. Wspomniane konfesjonały, o których również ten święty Jan Paweł II mówił, gdyby mogły mówić, ileż to historii nawróceń by przedstawiły. Może trzeba o tym szczególnie mówić dzisiaj, gdy tak wiele osób zaniedbuje sakrament spowiedzi świętej, gdy na pogrzebach nawet swoich współmałżonków nie przystępują do Komunii Świętej, gdy najbliżsi nie ofiarują Komunii Świętej za swoich bliskich, żyjąc w grzechu, nie chcąc się nawracać, odchodzić od tego, co ich tak bardzo w życiu poniża. Dzisiejsza Ewangelia to Ewangelia o szczególnej więzi między Maryją i Jezusem, bo wiemy, że nikt tak nie kochał Jezusa jak Maryja. I dlatego przychodzimy do naszej Pani Częstochowskiej, aby od niej uczyć się, co to znaczy dzisiaj kochać Jezusa. Nie tylko emocjonalnie, choć to bardzo ważne, ale co to znaczy kochać Jezusa w życiu społecznym, politycznym, parafialnym. Co to znaczy kochać Jezusa? Co to znaczy być gotowym na spełnianie Jego słów przepełnionych miłością? Ale pamiętajmy, że też miłość Jezusa do Maryi jest bardzo wyjątkowa i przypomina nam o tym, że w Maryi przecież każdy z nas jest ukochany przez Jezusa, bez względu na to, co się dzieje w naszym życiu, jakie trudności, jakie ciemne chmury nieraz przychodzą, zawsze jesteśmy przez tego Chrystusa kochani. Maryjo, naucz nas zrozumienia tych słów. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Amen.